Serwus, to będzie wszystkim bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bo w dzisiejszym dalszym odcinku... Co? W dzisiejszym odcinku dalszy ciąg, po prostu poprzednich przygód, czyli e, survival na płaskim świecie. I co się zmieniło od ostatniego odcinka? W sumie nie za wiele, dlatego że byłam w tamtej wiosce, tam zabrałam jakieś parę rzeczy, ale jakby dalej nie mam pomysłu, w jaki sposób odpalić mam ten portal, ponieważ nie mamy flinta i nie mamy też żelaza. Pisaliście mi coś o żelazie, że przecież, ej, Milky, możesz mieć ten e, żelazo przecież z domków y, wy, wy, zabrać tych. Ale ja nie mam pojęcia, o jakie wam w ogóle żelazo chodzi. Jakie żelazo z domków? Przecież tu nie ma żadnego, żela- żadnego żelaza w domkach. Także nie mam bladego pojęcia, o jakie żelazo wam chodzi, także możecie doprecyzować sobie w komentarzach. A ja w dzisiejszym odcinku idę po prostu dalej, szukam dalej. E, zostawiam tutaj moje itemy, takie, które nam się raczej nie przydadzą, to są rzeczy, które nam się przydadzą. E, no i oczywiście tutaj zostawiam nasz portal i daję F trzy opcji, nie tak, nie, czekajcie. Okej, chciałam to zrobić, po prostu zeskrenować yy, koordynaty trzysta siedemdziesiąt i minus siedemset dziesięć, dobra, może zapamiętam. I po prostu w dzisiejszym odcinku dalej lecimy i szukamy jakichś rzeczy. A w zasadzie wiosek, ponieważ tamta wioska, którą tam mieliśmy, to ona będzie taką naszą wioską, wiecie, zapasową, że tak powiem, w sensie zapasową, nie, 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 nie zapasową, taką główną wioską, po prostu główną wioską, do której będziemy się zawsze wracać, w razie czego. E, no, no i tyle. No a ja słuchajcie, idę do tej wioski, w której przed chwilą byłam, bo przed odcinkiem sobie tam skończyłam, żeby zobaczyć, co mi jest ciekawego i w ogóle wiecie, o co chodzi. E, no i no nie ma, nie, nie ma ciekawego nic i w ogóle przypomniało mi się, że jest coś takiego, jest takie urządzenie, które ma, czekajcie, może pójdziemy w tamtym kierunku, e, bo tutaj będzie wioska. Kurde, boję się, że nie, ale mam nadzieję, że tak. Dobra, lecimy. W każdym razie jest takie urządzenie, które ja to pamiętam, że ja to robiłam kiedyś. Widzę, że tam jest jakaś wioska, więc lecimy. Że dawało się tam żelazo, znaczy nie żelazo, tylko jakieś żelazowe rzeczy i one się przetapiały na żelazo. Więc weźcie mi, dajcie znać, jak to się nazywa. I to albo to było w piecu po prostu, w sumie to nawet nie wiem, ale jakby tak się dało, no to bym, nie wiem, jakieś kraty po, z, pozabierała czy coś takiego, no i wtedy zawsze by coś było, co nie? Albo po prostu za emeraldy się powymieniała na jakieś żelazne rzeczy i byśmy mieli, słuchajcie, żelazo. Tylko ja dalej nie wiem, jak mam wytrzasnąć flinta. Nie mam bladego pojęcia, widzowie. Serio, jakby, no tutaj nie ma po prostu możliwości zdobycia go, więc nie, nie, no nie wiem, co mam zrobić, słuchajcie, nie wiem, jak mam, jak, jak mam to uczynić, yy, czy to jest w ogóle realne, czy też nierealne, bo no nie wiem, nie wiem, co mam robić yy, z tym, z gravelem, bo musimy mieć gravel w takim razie. Wystarczy nam jeden gravel, mały jeden gravel. Ej, ja nigdy nie doceniałam gravela, teraz słuchajcie, doceniam go jak nigdy, naprawdę, okej. On co on chce? No nic ciekawego, no redstone'a to tak ciężko. Jakby ktoś miał gravel, to by było po prostu idealnie, naprawdę. Za gravel to bym oddała y, życie. Mam nadzieję, że tutaj ktoś będzie miał. Albo na przykład, że znajdziemy tutaj. Jest taka możliwość w skrzynkach, żeby znaleźć gravel? Jak myślicie, widzowie? Ja w sumie nie wiem. Szczerze powiedziawszy, to nie wiem. Fajnie by było, ale nie wydaje mi się, szczerze powiedziawszy. Szczerze to mi się w ogóle nie wydaje i raczej nie. Raczej nie. Fajnie było, gdyby te Skyrimenu moglibyśmy zabijać, ale ja nie umiem ich zabijać i, i cię... O, la, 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 la. Więc ciężko. Bierzemy sobie pszenicę. Ta pszenica się bardzo przyda. E, ona jest bardzo mile widziana.
Kurde, nie wiem, jak mam to zrobić, szczerze powiedziawszy. Najgorszy jest ten gravel, no nie przychodzi mi nic do głowy. Przed chwilą właśnie myślałam nad tym gravelem. Ej, dobra, bierzemy to, bo to za to się też wymieniają. Nie wiem, czy za to też, ale, ale na pewno za to. Gdzieś widziałam jednego takiego, co się wymieniał, także to biorę. Tutaj chyba byliśmy, albo nie byliśmy, ale i tak nieważne, bo tam nie ma nic w tym budyneczku. Dobra, o, mamy stok siana, mamy stok siana, go bierzemy, bo to się zawsze przyda. E, mamy krówki i krówki po prostu zabijamy, bo no, one się raczej nam nie przydadzą, a zawsze będziemy mieć jakieś jedzonko. Także let's go. E, I lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej tutaj. Y, o, tutaj jest więcej tego, zarąbiście, bierzemy. A ty co chcesz, kolego? O, widzicie, za dziesięć tych chcę mieć emeralda, więc zarąbiście, my to słuchajcie, ja na to idę. To jest bardzo opłacalny biznes według mnie. Więc zarąbiście, słuchajcie, idealnie, naprawdę, to się, to się opłaca, według mnie to się opłaca. Więc cool, zawsze mam jakieś emeraldziki. Dobra, a ty co chcesz? Ty chcesz za dwadzieścia sześć ziemniaczków, mówisz, a ja mam ile ziemniaczków? pięćdziesiąt sześć. No dobra, no to w takim razie zabierzemy sobie w takim razie dwa emeraldy. Za emeraldy możemy się, wy-, z-, jakby za emeraldy trzeba się wymieniać, o, bo to jest nasz jedyny sposób jako tako na przeżycie, tak mi się wydaje. Czy któryś z was może mieć, kurde, ten głupi yy, flint? Tego nie potrzebujemy. Z tym się już handlowaliśmy, a ty co chcesz? Aha, ty, aha, ty jesteś też, dobra. No a ty nic ciekawego nam tutaj nie oferujesz. Dobra, kurde, szkoda, że w tym kla-, klasztorze, w tym dużym nie ma po prostu żadnych rzeczy. Tutaj mamy dwa chleby, wow, wow, damn. Wow! Ała, to bolało, no zostaw mnie, wkurza, wkurzają mnie już po prostu te. Strasznie mnie denerwują, gdzie są moje chleby są? Ej, jakby ktoś za chleby się chciał wymieniać, to by było super, mamy pięćdziesiąt trzy chleby, słuchajcie, to by, to by, to się, to by się opłacało zdecydowanie. No, mamy ostatni domek do zwiedzenia. Ała, no kurde, zostaw mnie. No i fajnie, półtora serduszka. Never mind. E, to była wioska, z tej, do tej przyszliśmy, co nie? Z tej strony, dobrze to mówię? To powiem wam, że ja nie wiem, gdzie mam iść. Pójdziemy sobie tam i tam chyba też są jakieś wioski. Mam nadzieję, tylko musimy coś zjeść, bo zaraz umrzemy. Są jeszcze kociaki malutkie, kurde, fajnie byłoby mieć rybki. Kurde, szkoda, że to jest cobblestone, a nie ten, a nie gravel. Damn. Żałuję, żałuję bardzo, no ale cóż, to nie jest nasza w sumie wina, jakby no. Dobra, lecimy sobie w takim razie w drugą stronę i mam nadzieję, że tam znajdziemy jakąś bliziutką wioseczkę. Byłoby fajnie. Jest tu sporo tych wiosek, więc mamy dużo możliwości jako tako, tylko że po prostu jest to mega czasochłonne to chodzenie między wioskami i tak dalej. Musimy wrócić do tej głównej wioski, gdzie mamy portal do Netheru. Ała. E, bo... Ej, serio, ja bym po prostu mega chciała wejść na płaskim świecie do Netheru. To jest mój cel na ten w ogóle odcinek. Mam nadzieję, że to się uda, chociaż minęło sześć minut i jest ciężko i w ogóle nie ma tutaj żadnej wioski na horyzoncie. Dosłownie żadnej. Ała, ała, zostawcie mnie. Kurde, to jest pięć. Niedobrze, bardzo niedobrze. A może sobie zrobimy coś takiego i mogłam, to tak będzie prościej, jak tak sobie będę sobie dawać ten, jakieś, wiecie, informacje po prostu, gdzie, skąd przyszłam. Czemu tutaj nie ma do jasnej ciasnej żadnej wioski? No w końcu, jak daleko w ogóle. Serio, ile można? Uff, dobra. Ważne, że jest wioska, więc słuchajcie, lecimy. Mam nadzieję, że to jest wioska, w której jeszcze nie byliśmy, a powinniśmy właśnie tak oznaczać sobie, gdzie byliśmy, a gdzie nie. Trudno się mówi, przynajmniej teraz już słuchajcie, wiem, że tak trzeba robić. No i tak będziemy robić. Także cool. To jest serio, myślę, że najlepszy pomysł. Ona jest dosyć duża ta wioska, także może tam znajdziemy coś fajnego. Fajnie było, gdyby tam był domek kowala, ponieważ u kowala są największe szanse na znalezienie spoko rzeczy.
I nie wiem, czy jest szansa na przykład na zapalniczkę. To będzie jakaś szansa na jeden na milion, tak samo, żeby tam diamenta znaleźć. A jakbyśmy mieli tę zapalniczkę, byłoby ekstra. Zastanawiam się, czy iść spać, no ale kurde, te potwory, chociaż możemy sobie to wykorzystać i troszeczkę sobie potwory pozabijać, dlatego że to się może zawsze przydać. W sensie jakieś ten, itemki z potworków. Możemy sobie znaleźć jakąś taką twierdzę i mieć takie miejsce na wszelki wypadek. O, to jest to właśnie chyba. Bierzemy to, widzowie, bierzemy to, bo to jest najbardziej potrzebna rzecz chyba nam teraz. E, to się nam nie przyda. Tu był w ogóle N P C, gdzie on poszedł? Tutaj pod tym nie ma nic. Kurde, raczej nie, ale... Tu gdzieś N P C, nie wiem, czy mi się zdawało, czy co, ale dobra. A w ogóle mamy ten, mamy normal, dobra, już myślałam przez chwilę, że możemy mieć peaceful, ale na całe szczęście gitarka, dobra. No to tak, no to tak, no to jak, widzowie? Musimy teraz w takim razie zabijać sobie potworki, chyba zombie, ale kurde, nie wiem, czy to się opłaca, bo strasznie dużo jest tych potworków, znaczy strasznie dużo potrzebujemy tego mięska, a nie wiem, ile to potrwa. U, mamy złoto, ale czy ja wiem, czy to się przyda? Powiedzmy, że tak. Czekaj, chłopie, co ty chcesz? Ten, to jest ten sam, wszyscy mają takie same zazwyczaj, yy, no jak to się nazywa? No, u, dużo tego, dobra. E, propozycje i kupna i tak dalej, to bierzemy, słuchajcie, oczywiście, to się mega przyda. Te świnki też możemy zabić. Czy coś możemy wrzucić? To możemy wrzucić, dobra, pięknie i to też tutaj zabijemy sobie świnkę i bierzemy, słuchajcie, blok siana i jemy, dobra, jemy, jemy, jemy. I tam są jeszcze w ogóle jest tutaj dużo fa-, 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 farem, yy, więc jest git, jest git, jest dobrze, bo będziemy mieć dosyć dużo itemów z tego. Nie wiem, chyba wolę, słuchajcie, się przespać. O kurde, ale dużo chleba i dużo ziemniaczków. Nice. Bo, no nie wiem. A widzicie, ten na przykład ma za... za... <gasps> Ała! Chłopie, chłopie, ej, ała, ała, jaki on jest szybki, no weź mnie obroń Iron Golem. No, dzięki. W czas. Dobra, słuchajcie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale możemy popróbować. Tutaj w sumie będzie dosyć sporo tych zombie. No dobra, słuchajcie, to się może udać. To się może udać, tylko że musimy mieć dosyć sporo tego. No widzicie, to jest najgorsze, to jest po prostu czasochłonne będzie, co nie? Tak to wszystko git, tylko że to dużo będzie nam, no, będzie trwało i tak dalej. Ja nie wiem, czy mi się chce. Najwyżej po prostu porobię sobie cięcia, jak będę zabijać i tak dalej. Czy potrzebujemy na coś pajączki? Wydaje mi się, że nie. Tutaj nie ma nic. Kurde, nie wiem w sumie, czekajcie, bo to chyba nam się nie przyda jednak. Czy potrzebujemy pajęczyny? To jest pytanie, na wełnę, z tego nic nie robimy. Możemy mieć jeszcze creepera, T N T średnio nam się przyda, bo i tak nie mamy piasku, więc go nie zrobimy. Okej, o, tu jest jeszcze w ogóle mię-, mięsko, to sobie zabierzemy, skoro sobie tak leży, to sobie zabierzemy. Dosyć sporo tu jest creeperów z tego co widzę, ale okej. E, tutaj jest coś, tutaj nie ma nic. Okej, creeper do, do mnie do domku chyba idzie. <laughs> Co za taktyka, widzowie, niesamowita, dobra. O, o nie! Tego się nie spodziewałam, myślałam, że mam mniej, e, H P i że go zdołam zabić, ale tutaj się troszeczkę, troszeczkę pomyliłam, ale nieważne. E, nie chce mi się zabijać tych owiec już biednych. I tak z tego nic nie będziemy mieć. E, bierzemy na pewno to, bo to się oczywiście, że przyda. E, nie wiem w sumie nawet do czego to służy.
Okej, fajnie, że tak możemy tutaj zrobić. Zawsze chciałam tylko spróbować i zobaczyć, bo jakby... Nie! Nie wiedziałam, do czego to służy. A czy co, co chcesz? O, to jest akurat ten. Nie, zamknij. Dobra. Yy, mamy dziesięć, mamy osiemnaście, zarąbiście. No, no chłopie, ja tu z tobą się handluję, ty spać idziesz, dobrze się czujesz, gościu, gościu, dobra. Chyba będziemy musieli, słuchajcie, troszeczkę się tutaj pobawić. Fajnie byłoby, gdyby nam dropnął łuk. To by było naprawdę mega miło. O, dziękuję bardzo, naprawdę. No, patrzcie, poprosiłam i mam. Tylko co mogę wyrzucić zamiast tego? To. I mamy kostki, kostki, kostki się przydadzą. Kurde, co mogę wyrzucić? Nie mamy miejsca w ekwipunku, to jest najgorsze. Oj, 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 oj. Ej, serio, widzowie, nie wiem, co mam wyrzucić. Wszystko mi się może przydać. Dobra, zrobimy to w ten sposób w takim razie. Po prostu pochodnie i tak. Jak się wystraszyłam. Dobra, i mamy łuk w takim razie. Super. Muszę sobie tylko to poukładać. I co teraz mam wyrzucić? Co ja teraz zrobiłam? Czemu ja coś mam, czego nie powinna mieć? Aha, to jest to. Dobra, e, super. E, mamy coś pozbierane. Nie wiem, czy iść spać, czy nie. Najgorsze jest, kurde, no ja nie wiem, jak mam to ogarnąć, tego, e, tego, ten gravel. Widzowie, jak macie jakiś pomysł, weźcie mi, dajcie znać po prostu. Jaki mam, macie protip na gravel? Okej, tu jest tego więcej. Bierzemy to. Ekstra, ile tego mamy? dwadzieścia cztery, to będziemy mieć kolejne dwa emeraldy, super. Ej, serio, to jest, jednak się opłaca. To jest, w ogóle mega mi się podoba, słuchajcie, to y, rozmyślenie tutaj. Najgorsze to, ja serio, ja kminię totalnie, jak ten gravel y, zdobyć. No ale tego nie wykminię chyba, naprawdę, ja nie wiem, nie wiem, jak mam, jak mam to wykminić, bo nigdzie nie ma tutaj gravela. Ja bym tak bardzo chciała i to tak bardzo, bardzo. Dobra, znowu sorry, że cię budzę, ale naprawdę potrzebuję tutaj z tobą pohandlować. Dobra. Yy, za sześć tych znowu przyjdę. Długo, dużo jeszcze tylko potrzebujemy. Jakby chciałabym, żeby on otworzył nam nowe rzeczy, no ale szkoda mi jednak dawać na te emeraldy, wiecie co chodzi, bo no to jednak, słuchajcie, są emer- emeraldy, nie? To jest szkoda po prostu tego wydawać. Więc no. E, chyba wszyscy wszędzie już byliśmy. Moglibyśmy, kurde, zadać tego villagera, mogłam się bliż, bliżej w wiosce powymieniać z nimi, bo to akurat było trochę bez sensu. <laughs> Chłop się patrzy na villagera, jak się śpi. Mocniutko, naprawdę mocniutko. E, czy ja gdzieś na przykład znajdę ukryte coś? No oczywiście, że nie. Nie no, nie ma opcji, słuchajcie, nie ma opcji. Nie wiem, jak ja mam to zrobić. Strasznie dużo tu jest potworów i to jest mega przerażające. Mega przerażające, naprawdę. Kurde, no byliśmy już wszędzie tutaj, w każdym chyba domku. Nigdzie nie ma nic ciekawego, tutaj nawet nie ma łóżka. Ja bym wolała się przestać, jeszcze pada deszcz, to już w ogóle, słuchajcie, jest masakra. Sorry, ziomek. No mogę iść spać? Aha, oczywiście, że nie mogę, bo mam potworki. Bardzo dużo potworów. Dobra, zabierzamy sobie, sobie tego zombiego. Ja cały czas myślę, co mam zrobić z tym gravelem, jak gravel ogarnąć, ale to jest niemożliwe. Dobra, już, słuchajcie, zarąbiście, ekstra. Idziemy spać, zaraz się chyba wrócimy do tej wioski, chyba że pójdziemy jeszcze dalej, tylko że mam strasznie dużo itemów.
O nie, o nie, potwory nie znikną. Fuck, dobra, o tak, dobra, jest, słuchajcie, jest, mamy to. Teraz będzie easy w takim razie. Po prostu sobie będziemy bić. One, słuchajcie, już umierają, a będziemy mieć, słuchajcie, da-, ała, nie chciałam płonąć, nie chciałam płonąć. Będziemy mieć darmowe mięsko. Ekstra, dobra, słuchajcie, tak się, tak się, tak się robi biznesy, tak się robi totalnie biznesy. Widzę, że tam też, słuchajcie, poumierały, więc idziemy i, słuchajcie, zbieramy. Superowo, super, superancko, superowo, ekstra, ekstra, ekstra. Dobra, słuchajcie, jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Opuszczamy tą wioskę, ponieważ w tej wiosce w sumie, no dosyć dużo rzeczy mamy. Przede wszystkim dużo emeraldów zdobyliśmy, słuchajcie, w niej. Także to jest akurat mega na plus. Nie pamiętam, jakie były, oczywiście, minus siedemset dziesięć wiem, że było, a ten, a ten pierwszy nie pamiętam, musiałam zerknąć w, w to. W zdjęcia, ale jeszcze się nie chcę robić, także po prostu ja myślę, że widzowie, zaraz wrócę do Was, tylko pójdę do tej wioski, myślę, że to jest bez sensu po prostu, wiecie, to wszystko nagrywać cały, cały ten etap yy, iścia. <laughs> Także widzimy się, słuchajcie, po krótkim cięciu, jak już będę w wiosce i, i zobaczymy, co dalej. Dobra, widzowie, jesteśmy już, słuchajcie, jak widzicie, w tej mojej wiosce i teraz patrzę, że ten ma dwadzieścia, ten ma dwadzieścia dwa, dobra, bo zaraz będziemy się wymieniać z nimi po prostu, tylko że najpierw szybko sobie to ukradnę. E, a ten ma dwadzieścia i dwadzieścia dwa, czyli wszyscy mają tak samo de facto. No dobra, no to w takim razie let's go. E, z tobą w takim razie się będę wymieniać, więc idziemy, słuchajcie, w to. E, pozbierany i mamy jeszcze, słuchajcie, możliwość zabrania dwóch marcheweczek. I teraz uwaga, uwaga, za ile wszystko? Dalej jeszcze nie chcesz mi dać taniej? No chłopie, no to ja cię ukradnę w takim razie, żeby da-, mieć więcej marchewek. Sorry, mam nadzieję, że on tego nie widzi i się ten... Yeah, dobra. I mamy dzięki niemu e, placka dyniowego. Super, no to w takim razie ja sobie chyba podziękuję. E, nie mam pomysłów zupełnie, widzowie, zupełnie nie mam pomysłu na to, co mam zrobić po prostu, żeby mieć e, ten gravel. Naprawdę teraz cały czas myślałam, jak szłam jakby z powrotem i no i po prostu nie wiem, nie, nic mi nie ten, a ty nie chcesz, okej. Nic mi do głowy nie przychodzi. Ci w ogóle chcą za, na zbrójkę jakieś się powymieniać i tak dalej, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, żaden mi nie chce zaoferować w sumie gravelu. Wydaje mi się, że nawet też nikt nie y, zaoferuje tego gravela, y, no bo, no bo nie ma chyba takiej możliwości w Minecrafcie, także no cóż, no chyba do Netheru nie pójdziemy. Nie wiem, jakie jeszcze są pomysły, w ogóle tego nie przypadek, ten był najlepszy, ja go przypadek uderzyłam i wszystko mi podrożało. Nie wiem, czy mogę go jakoś jeszcze prosić i, i żeby był zadowolony, no ale trudno się mówi. Uderzyłam go, broniąc go przed slime'em, więc not cool, totalnie not cool. E, no ale słuchajcie, trudno się mówi. Nie wiem, co mam zrobić z tym netherem. Naprawdę mega bym tam chciała po prostu skoczyć, ale kurde, no w jaki sposób mam to zrobić, widzowie? Piszcie mi koniecznie komentarze, ja sobie poczytam, e, bo no kurde, naprawdę mega mi zależy na tym netherze mimo wszystko i chciałabym tam być, ale no, no, no nie, nie wiem jak, tak, co nie? Jakby no fajnie byłoby wiedzieć jak, ale ja nie wiem, w ogóle za jabłka jakby ktoś się wymieniał, to by było piękne. Słuchajcie, się tyle powymieniali, że to jest niemożliwe. Tu już chyba nikt w ogóle się nie wymienia, także no. Nie wiem, nie wiem widzowie, jak mam zrobić ten gravel. Czy tam no, coś na górze jest w ogóle? Ej, bo ja tam w sumie nie sprawdziłam. A może tam jest jakieś ukryte coś i dzięki temu yy, uda nam się, słuchajcie, i będziemy mieć yy, ten. Będziemy mieć co? I będziemy mieć yy, żelazo, ale no z tego co widzę, to niestety nie.
Niestety nie, nie wiem, o co jakie wam żelazo chodzi, bo wy mi pisaliście, że w domkach villagerów jest żelazo, ale ja żadnego żelaza nie widzę, także możecie mi pisać po prostu, o co wam chodzi. Powiem wam, że teraz wyczytałam z internecie, że jest jeszcze opcja odpalenia portalu <laughs> przez pioruna. Także możemy w sumie czekać na burzę zawsze i, i może akurat w jakiś sposób się uda, ale szczerze to w to wątpię. No ja myślę, że słuchajcie, ten odcinek będziemy kończyć. Niestety no nie udało nam się wejść do Netheru, ale mam nadzieję, że w przyszłych odcinkach to się uda, że jakoś wymyślimy sobie, jak zyskać krzesiwo, także jeżeli macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzu. My się widzimy jutro o osiemnastej trzydzieści. Do zobaczenia, miłego dnia i babatki. E, do zobaczenia. Cześć.